Hej, siemaneczko, tutaj Gucci Game i już leżę w łóżku w mojej piżamce, a więc to będzie taki szybki odcinek. Nie dziwcie się, że mam takie włosy, ale już sobie spięłam w kitkę taką. Tutaj ma taki króliczek z buźką. Zawsze ją spinam do spania, ale nie o tym. Jakby co, dla moich kolegów i dla moich fanów, czy tam subskrybentów, jak tam zwał, tak zwał. Za 2 dni, jakie lecę, jadę do Polski, a więc nie dziwcie się, że nie będzie przez jakiś czas filmów, ale będę nagrywała po prostu w Polsce, tylko że nie będę dodawała tych filmów od razu, tylko no wiecie, będą urywki z tego, jak jadę do Polski, z tego, jak sobie śpię, no rozumiecie, takie coś. I tylko to chciałam powiedzieć, a więc pa!